Moi drodzy, poplon siany 16 sierpnia. Tak prezentuje się na dzień 21 wrzesień. Tak więc no mamy około ilu? 40 dni, nawet nie 40 dni, ze 35. I tak się to prezentuje. Jest już kawał masy zbudowanej, a myślę, że jeszcze przed tym poplonem dobre półtora miesiąca wegetacji. Fakt, że teraz już to będzie trochę spowolnione, bo nie będzie temperatur, ale no myślę, że on tutaj powinien wyrosnąć konkretny. I proszę bardzo, jaki ładny poplon. A tutaj mamy piątą klasę, tutaj koło słupa, a pod lasem jest szósteczka. I proszę bardzo, jaki ładny. Od kiedy tu jest regularnie stosowane wapno, to ta ziemia zaczyna żyć. Ta ziemia żyje i zaczyna tutaj rodzić. Bo i w tym roku ładne pszenżyto tu było i jest bardzo ładny poplon. Identyczny jak tam na wzgórku, a na wzgórku mamy klasę czwartą B. Gdzieniegdzie czwartej A się trafia.